Coś się przewróciło i leży. A jak ty masz się z tym, że leży? Jeśli wciąż czujesz skutki tego wydarzenia, tej sytuacji, jakakolwiek by ona nie była, twoje ciało jest spięte, czujesz napięcie z tyłu głowy, ból głowy, napięcie w karku, zaciśniętą szczękę, brak oddechu, zaciśnięte pięści. Zrób to jedno ćwiczenie. Spleć dłonie w koszyczek, połóż je z tyłu głowy, przytrzymaj sobie głowę i przez trzydzieści sekund patrz bardzo intensywnie na swój prawy łokieć do momentu, aż nie będziesz miała ochotę ziewnąć, mlasnąć, przełknąć śliny lub nie zaszklą się twoje oczy. Jeżeli to nie wystąpi, przerwij i zrób to samo na drugą stronę. I albo trzydzieści sekund, albo ta sama reakcja. I sprawdź teraz, jak czuje się twoje ciało. Jeżeli nawet się teraz coś przewróci, to albo poleży, albo się schylisz. Nie będzie już tylko jednej reakcji, nadreaktywności. Nie będzie stresu, podskoku, nie będzie spięcia. Praktykuj tak długo, aż będziesz ziewać dosłownie w ułamkach sekund. Tak jak robię to ja. I nie przesadzaj w drugą stronę, bo to jest bardzo proste, a równocześnie bardzo potężne ćwiczenie. Stosuj odpowiedzialnie.